Dlaczego dieta keto to jest tak naprawdę największe gówno i w ogóle tego nie polecam i większość osób, które będzie tą dietą podążało, prawdopodobnie zaliczy efekt jojo albo waga im w ogóle wróci. Dla kontekstu, ja nazywam się Michał, ja schudłem ponad czterdzieści kilogramów i aktualnie zajmuję się tym, że pomagam innym zrobić dokładnie to samo. Polecam zasubskrybować ten kanał, regularnie dodaję tutaj filmy, dzięki którym będziesz wiedział, jak schudnąć raz, a dobrze. Także ja w ogóle lubię zaczynać te filmy od podstaw, żebyś też mógł zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w odchudzaniu i wtedy wyjdzie to bardzo naturalne, dlaczego dieta keto to jest po prostu mit, jest to jakiś bullshit totalny i tak naprawdę ja bym nawet poszedł w drugą stronę, że jeśli ty aktualnie albo chcesz zacząć się odchudzać na diecie keto, albo się odchudzasz na diecie keto, to bym powiedział, że to będzie powód numer jeden, przez który właśnie zaliczysz efekt jojo, albo przez który w ogóle długoterminowo ci się nie uda schudnąć, czyli ostatecznie zaliczysz porażkę, no bo po co się zabierać za odchudzanie, jeśli w przeciągu pół roku waga ci wróci. Jest to totalnie bez sensu. Także jeśli chodzi o redukcję, to, to tak naprawdę najważniejszą rzeczą, na której trzeba się tutaj skupić, to jest deficyt kaloryczny i to jest tak naprawdę główna rzecz, to jest jedyna rzecz, na której w ogóle polecam się skupić, czyli chodzi o to, że dzienne twoje spalanie jest takie, na takim poziomie, a dziennie będziesz przejadał tyle, czyli powiedzmy połowę z tego, ile spalasz i cały ten mechanizm będzie powodował, że ty zaczniesz gubić tkankę tłuszczową i to jest po prostu klucz, to jest najważniejsza rzecz. I właśnie jak weźmiemy sobie to wszystko pod uwagę, to tak naprawdę nieważne, czy ty jesteś na keto, czy jesteś na carnivore, czy jeszcze na jakiejś innej diecie jesteś, nie wiadomo jakiej, to i tak wszystkie te diety opierają się na tym mechanizmie i z badań wynika, że ponad pięćdziesiąt procent osób, które właśnie zabiera się za odchudzanie, zalicza efekt jojo albo im waga wraca. I jeśli weźmiemy właśnie to pod uwagę, no to tak naprawdę ponad połowa osób nie udaje się tego osiągnąć i czynnikiem numer jeden, który na to wpływa, jest właśnie to, że przeważnie te osoby, które właśnie, którym się nie udaje schudnąć, takie osoby wybierają dietę, którą nie są w stanie po prostu podążać długoterminowo. I to jest czynnik numer jeden. I właśnie jak weźmiemy pod uwagę fakt, o co chodzi tak naprawdę w diecie keto, czyli że ty możesz jeść wszystko z grupy białek i tłuszczy. Po prostu tutaj jest, węglowodany są ucięte do zera, no ale właśnie tutaj dużo osób zapomina o tym, że jest to dieta bardzo restrykcyjna, jest to dieta bardzo czasochłonna, jest to też dieta, którą trzeba mentalnie zużywać dużo energii, żeby o tym pamiętać, <laughs> dużo energii w ogóle, żeby się wejść w ten stan ketozy też będzie trzeba i dla większości osób, które mają taki normalny styl życia, dom, rodzinę, dzieci i tak dalej, będzie to po prostu ekstremalnie ciężkie do zrobienia. I tutaj właśnie też z drugiej strony, jak weźmiemy ten deficyt pod uwagę, to tak naprawdę nie ma tutaj w tej diecie keto w ogóle nic magicznego. To jest jakiś mit, ta dieta keto nie działa w jakiś nie wiadomo jak super sposób, jeśli chodzi o odchudzanie, nie ma czegoś takiego, po co się męczyć, jak nam, tak naprawdę można jeść wszystko, można jeść chleb, można jeść makaron, można jeść ziemniaki i, i tak ta waga będzie spadała i inne czynniki w ogóle będą wpływały na to, czy będziesz chudł, czy będziesz się dobrze czuł, czy nie, a nie to, czy wyeliminujesz węglowodany, czy nie. To w ogóle tutaj nie ma znaczenia. A wiadomo, tutaj też bardzo częstym problemem przy, przy diecie keto jest w ogóle podążanie nią, z tego powodu, że żyjemy w takich czasach, że tak naprawdę węglowodany są wszędzie, czyli tak naprawdę musiałbyś nagle, powiedzmy, nawet bym powiedział osiemdziesiąt procent rzeczy, które jesz na co dzień, nagle z dnia na dzień wyeliminować totalnie do zera. No to tutaj właśnie dla większości osób może być to bardzo ciężkie do zrobienia. I jeszcze nawet już tutaj nie mówię o takim przypadku, że nawet gdybyś w teorii był w stanie podążać dietą keto, to zastanów się, czy jesteś gotowy poświęcić to, że na przykład do końca życia nie zjesz tortu, do końca życia nie wypijesz alkoholu, do końca życia nie zjesz czegoś słodkiego, czy zjesz jakiegoś fast fooda, bo te wszystkie rzeczy, które właśnie wymieniłem, mają węglowodany i one będą powodowały, że, że polegniesz na diecie keto. I tutaj jeszcze jeden minus keto jest taki, że tutaj musi minąć jakiś okres czasu, zanim twój organizm wejdzie w ogóle w ten stan ketozy, gdzie zacznie pobierać energię z ketonów, czyli z rozłożonego tłuszczu. Musi minąć właśnie tydzień czasu, czyli na przykład powiedzmy, że nawet jakbyś był w stanie trzymać jakiś okres czasu dietę ketogeniczną, no to zastanów się, czy na przykład jak zjedziesz na święta do domu, czy spotkasz się z rodziną, czy wyjdziesz ze znajomymi, czy wtedy <laughs> będziesz mógł właśnie podążać dietą keto. Bo właśnie nawet ostatnio miałem pewną osobę na konsultacji i mówiła, że podążała dietą keto do świąt i do Sylwestra. Później niestety właśnie nie udało się wrócić do tego, bo właśnie w święta pojadł sobie różnych pierogów, normalnych rzeczy. No i wyszedł ze stanów ketozy i znowu było mu ciężko po prostu do tego powrócić. I dlatego nawet bym tutaj przestrzegł, że nawet jak uda ci się schudnąć na diecie ketozie, to zastanów się, czy będziesz mógł w stanie podążać tą dietą długoterminowo. Mam tutaj nawet na myśli całe życie. Prawdopodobieństwo tego będzie ekstremalnie niskie. Dlatego po prostu tego w ogóle nie polecam. I w takim przypadku y, ktoś może się mnie zapytać, ok, no to w takim razie jaką dietę wybrać? Co jest najlepsze? I w takim przypadku ja po prostu mówię, że dosłownie najlepszą dla każdej osoby będzie po prostu dieta elastyczna. Czyli chodzi tutaj o to, że my się właśnie skupiamy na najważniejszym czynniku, który będzie definiował, czy będziesz gubił zbędne kilogramy, czy nie, czyli po prostu deficyt kaloryczny. Czyli rzeczą numer jeden i najważniejszą to jest to, żebyś po prostu dziennie przejadał mniej niż spalał. No i też tutaj też zachęcam ogólnie zwiększenia aktywności, żebyś to spalanie miał też wyższe. I te rzeczy będą powodowały, żebyś gubił kilogramy, a z drugiej strony podążanie tą dietą będzie dla ciebie ekstremalnie przyjemne, bo będziesz jadł dosłownie wszystko. Chleb, jogurty, ziemniaki, no wszystko. Możesz dosłownie tutaj wszystko jeść, nawet jakieś słodycze, jakieś batoniki, wiadomo, że w zdrowych ilościach, ale jest to do zrobienia. No i właśnie dlatego polecam tutaj dietę elastyczną, właśnie z tego powodu, że będziesz przy tej diecie miał takie same dosłownie rezultaty jak na każdej innej diecie, ale będziesz to robił niskim kosztem, czyli że nie będziesz musiał spędzać godzin czasu w kuchni, nie będziesz musiał w ogóle restrykcjonować się, będziesz mógł ciągle wychodzić ze znajomymi, ciągle tak naprawdę jeść wszystko i wszystko według swoich preferencji, tak jak jadłeś na co dzień, ale będziesz się skupiał na najważniejszych elementach i tak waga będzie ci leciała, nie będziesz w cudzysłowie czuł, że jesteś na diecie, co będzie powodowało, ta waga ci zleci długoterminowo na zawsze, z tego powodu, że nie będziesz czuł, że jesteś na diecie, czyli będziesz mógł tą dietą podążać całe życie bez problemu, no bo jakbyś na przykład jadł te rzeczy, które jesz na co dzień, i nie czujesz, że jesteś restrykcyjny, nie czujesz, że to jest monotonne, sprawia ci to wręcz przyjemność, no to z jakiego powodu miałbyś to rzucić? No po prostu tego nie rzucisz, przytrzymasz to do końca życia. Tak właśnie ja mam teraz, to jest właśnie główny sukces, dzięki któremu udało mi się schudnąć i utrzymać tą wagę. Plus też właśnie wyrobienie odpowiednich nawyków żywieniowych i treningowych. Wiadomo, że ja mam do tego system, dzięki któremu wiem, co jeść, w jakich ilościach i tak dalej, ale ogólnie ta dieta pozwoliła mi właśnie zgubić i utrzymać tą wagę i Tobie polecam również to samo. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat diety elastycznej, jak możesz wprowadzić dokładnie to samo już dziś u siebie w życie, polecam zajrzeć do mojego opisu, jest tam link, gdzie możesz sprawdzić bezpłatne wideo, gdzie dokładnie przedstawiam cały system. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.